Wybrałam się na największy międzynarodowy festiwal animacji w Annecy.
Dzisiaj jestem na Annecy, czyli festiwalu animacji dla profesjonalistów.
I dzisiaj opowiem Wam co nieco o tym festiwalu właśnie. Jak przeżyć swój pierwszy festiwal, moje doświadczenia i co tam można zobaczyć. Hej, witajcie ludzie z Odległych Galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem Ela, to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. I zanim przejdziemy dalej, chciałabym tylko zaznaczyć, że jest to bardziej opowiedzenie o moich doświadczeniach, o tym, co widziałam, co tam robiłam, na jakie panele się wybrałam, kogo spotkałam i generalnie jak się na taki festiwal przygotować. Jeżeli chodzi o wszystkie zapowiedzi i przedpremierowe pokazy, jak na przykład Wish Disneya albo Once Upon a Studio Disneya, czy najnowszy film Genndy'ego Tartakowskiego, który właśnie jest w produkcji, czy po prostu o krótkometrażówkach i pełnych metrażach, które mogliśmy tam zobaczyć, to o tym wszystkim opowiadamy razem z Maćkiem Kurem w ponad dwugodzinnym livestreamie, który możecie znaleźć na moim kanale. Jest on w dwóch częściach, bo niestety w trakcie nagrywania miałam problemy z internetem, więc po prostu urwało nam w połowie. Każdy entuzjasta animacji wie, czym jest Annecy. Jest to jeden z największych międzynarodowych festiwali animacji, który jest bardziej skierowany dla profesjonalistów i studentów. Tak ja się dostałam na studenckiej wejściówce. Oczywiście nie dla wszystkich studentów, studentami musicie być animacji albo właśnie filmów. Festiwal trwa tydzień i odbywa się co roku w mieście Annecy na południu Francji. Na festiwal przyjeżdżają przedstawiciele niemalże wszystkich studii całego świata. Małych, dużych, wpływowych czy jeszcze nieznanych. Przyjeżdżają też znani twórcy, przyjeżdżają chwalić się tym, co przygotowują. Można też zobaczyć przedpremierowe pokazy, wybrać się na networking, zobaczyć interesujące panele, czy obejrzeć shorty animowane i filmy pełnometrażowe, które zostały wybrane w konkursie. Festiwal odbywa się w całym mieście, mamy kilka kin w różnych miejscach, mamy główne kino, kino plenerowe, mifę w pałacu i w barakach obok, namioty z mify jeszcze dalej, a do wszystkiego da się dojść pieszo. Festiwal też zapewnia transport autobusem. Z głównego miejsca na Mifę jest około 30-40 minut spacerkiem wzdłuż jeziora.
Oczywiście, że zostawiają mnie w tyle.
Jest jeszcze Café the Arts, gdzie codziennie wszyscy po festiwalu tłumnie przychodzą chlać i poznawać ludzi. Na taki festiwal warto się dobrze przygotować. Nie bądźcie jak ja. Nie wierzcie też prognozom pogody. Był tak piekielny upał, a ja niemalże nie wzięłam żadnych rzeczy letnich, nie wzięłam kremu z filtrem, nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych, nie wzięłam też żadnego nakrycia głowy, więc no powiem szczerze, umierałam. Nie wzięłam też stroju kąpielowego, a warto, bo w jeziorze można pływać. Trzeba się również przygotować na to, że miejsce jest bardzo drogie. Więc no, dla biednego studenta jak ja to nie są zbyt dobre warunki. Więc kompletnie się spłukałam. Tak przeciętnie posiłek kosztuje tam 10 do 15 euro, a żabek niestety brak. I tak wiem, że Żabka to typowo polski sklep, chociaż znajduje się też w Anglii. I tutaj bardziej mi chodzi o to, że nie ma takich typowo marketów właśnie jak Żabka.
Znaleźliśmy chyba tylko jeden w mieście. Kończyło się to na tym, że przez całe dnie nie jadłam, chociaż niekoniecznie z powodu braku pieniędzy, ale też braku czasu, kiedy miałam panel za panelem. Warto też przygotować się na język. W sensie nie lubię myśleć stereotypowo, ale Francuzi faktycznie mają jakąś awersję do języka angielskiego i nie znając francuskiego nie zginiecie, ale możecie doświadczyć bardzo dużo nieprzyjemności z tym związanych. Sama doświadczyłam paru nieprzyjemnych sytuacji, plus wolontariusze, helperzy pracujący na festiwalu Annecy też nie bardzo znali angielski, co niestety utrudniało komunikację. Na festiwal oczywiście potrzebna jest nam wejściówka. Każdy ma inny dostęp na festiwal i są różne ceny. Ja weszłam jako studentka animacji, mój bilet kosztował około 80 euro i miałam wstęp na większość rzeczy. Prasa i profesjonaliści mają wstęp na wszystko, ale jest jeszcze jeden bilet. Jest on dla ludzi z zewnątrz, niestety zapewnia wstęp tylko na pokazy krótkometrażówek, filmów konkursowych i sesje z autografami. Każdy bilet posiada swoje tokeny, trochę jak na Pyrkonie. Prasa ma 4 na dzień, nie wiem ile mają profesjonaliści, a studenci mają 2 tokeny na dzień. Rezerwacja miejsca to istna wojna. Niczym zmilitaryzowane akcje, synchronizowane zegarki, ustawienie serwerów, żeby nic nam nie przeszkadzało, adrenalina, pot, przerażenie. Wszyscy czekają na tą godzinę trzecią, kiedy akredytacja zostanie włączona. Mi ostatecznie udało się zarezerwować aż jedną rzecz, przepraszam, dwie, a to, na co sama chciałam iść, nie udało mi się, kiedy zrobiłam dosłownie odświeżenie strony na 5 sekund przed godziną trzecią, to strona mi padła, po prostu się zawiesiła i po 30 sekundach, kiedy włączyła się z powrotem, wszystko już było wykupione, znaczy zarezerwowane. Warto też wspomnieć, że każdy ma rezerwację miejsc w inny dzień, więc prasa ma we wtorki, profesjonaliści w środę, a biedni studenci oczywiście na końcu, więc musimy zadowolić się ochłapami. Jeżeli nie uda się Wam czegoś zarezerwować, to nie wszystko stracone, można spróbować stać w kolejkach. To jest coś, na co musicie się przygotować. Kolejki, kolejki, kolejki i jeszcze raz kolejki. Kolejkon na Annecy to jest zupełnie inny wymiar. Relacjonowałam na Discordzie, kiedy postanowiłam dostać się na pokaz krótkometrażówki z uniwersum Spidermana z Milesem Moralesem i spotkanie z twórcami. Przyszłam 4 godziny wcześniej i stałam w dobrej kolejce. Mamy takie wielkie napisy, więc nie ma opcji, żeby się pomylić. Macie kolejkę z tokenami i bez tokenów. I byłam prawie na samym początku kolejki, więc miałam realną szansę na to, żeby się dostać. Ale nie. 2 godziny czekania i przychodzi jakaś dziewczyna z zewnątrz, która oznajmiła nam, że stoimy w złej kolejce. My takie, no jakby oficjalna kolejka, co ty chcesz, kobieto? Okazuje się, że z powodów właśnie komunikacyjnych byli ludzie, którzy przyszli o 6 rano i po prostu budynek był wtedy zamknięty, więc kazano im poczekać na zewnątrz, a oni zamiast poczekać i sprawdzić, kiedy budynek się już otworzy, szczególnie że stali z boku, więc nikt ich tak naprawdę nie widział, wchodząc do budynku, to postanowili uformować swoją kolejkę tam. Więc możecie sobie wyobrazić, jak wszyscy darli się po tych biednych helperach, którzy nie wiedzą, co mają robić. Mamy 3 kolejki, wszystkie wkurzone, a oni zdecydowali, że no w sumie tamci z zewnątrz czekali godzinę dłużej niż wy, więc wpuścimy ich pierwszych. Pomijając fakt, że nawet nie są w stanie stwierdzić, ile te osoby tam czekały, czy rzeczywiście stoją od 6 rano i czy ktoś tam po prostu nie doszedł w międzyczasie, nie? No, ale nie rozstałam się. To nie jest też tak, że nie dostaniecie się na nic, jeżeli nie przyjdziecie 4 godziny albo 5 godzin wcześniej. Wszystko zależy od sali, w której to się dzieje, więc ile tam jest krzeseł. I spotkałam się też z tym, że na niektóre panele pozwolili ludziom po prostu siedzieć też na ziemi, co zapewne nie jest dobre z perspektywy BHP, no ale nie mnie oceniać. Tutaj też trzeba wspomnieć o tym, że nie warto chodzić na wszystkie rzeczy. Jakby nie ma sensu iść na przedpremierowe pokazy jakiegoś filmu czy serialu, które i tak wyjdą za jakiś miesiąc albo dwa. Annecy niczym Pyrkon ma również swoje tradycje. Rzucanie papierowych samolotów, wydawanie z siebie dźwięków bąbelków, kiedy robi się ciemno, czy krzyczenie lapin za każdym razem, kiedy pojawi się królik.
Wiesz co, to są takie tradycje miejscowe, że po prostu one tak naturalnie ewoluowały. Rzucają się papierowymi samolecikami właśnie w czasie, jak czekają na film. I to dosyć od niedawna, dopiero od paru lat jest ta tradycja, że te wszystkie odgłosy jakieś ciemno. Natomiast z królikiem, wiem, że to ewoluowało z tego, bo zawsze przed każdym filmem puszczają taki zwiastunik dla festiwalu. I parę lat pod rząd był jakiś był królik, jako główny bohater. Już mieli pod rząd parę. I potem jak zrobili kolejny, tego królik był tylko na chwilę, to po prostu tak się przyjęli, że jak się pojawił, to słyszeli lapin, czyli królik, i to z tego tak po prostu zostało jako tradycja, więc co roku zawsze mają tego królika gdzieś ukrytego w tle i krzyczą to.
Udało mi się dostać na panel Disneya, jak napisać kolejny dobry hit. Panel był prowadzony przez twórców Phineasza i Ferba, przez twórców Kifa, przez twórców takiej fajnej animacji dla dzieci o superkotkach i twórczyni najnowszego serialu, którego dali nam też zapowiedź, Primos. Pokazali nam tam również swoje animatiki i pitchowe odcinki swoich seriali. Było też Q&A, a po panelu udało mi się nawet złapać Dana Povenmire, który dał mi swój autograf.
There we are. All right. Hey, everybody. It's her YouTube channel. She hasn't even told me the name of it.
Elvizja.
What?
Elvizja.
Elvizja. That's what the name is.
Byłam też na panelu Netflixa, jak dostać u nich pracę, na którym pod koniec pojawił się twórca filmu Book of the Life, który zresztą był też grafikiem w tym roku na Annecy. Byliśmy też na prelekcji o zaginionych, ale odnalezionych animacjach z Jerrym Beckiem. To jest dosyć znany historyk w świecie animacji. Wybrałam się również na panel o AI, zamiast panelu dla przyszłych reżyserów Disneya. I okropnie żałuję. Panel ten miał być słowami otuchy i zapewnieniem dla artystów w tych ciężkich czasach, że nie zostaniemy zastąpieni, że dalej możemy znaleźć pracę w tej branży. Tymczasem panel okazał się być jedną wielką reklamą. Ze wszystkich gości, a było ich tam chyba 7, tylko jedno studio stwierdziło, że będą używać AI jako narzędzi, żeby pomóc swoim artystom, natomiast wszyscy inni przez cały panel pokazywali, jak super zastąpić artystów pracą AI, że to, co artyści robią przez kilka dni, można zrobić w parę sekund. I chwalili się tym, co udało im się wykonać bez pomocy człowieka. Publiczność ich po prostu zjadła żywcem. Naprawdę. Moim ulubionym pokazem jednak było Work in Progress, nowego filmu przygotowywanego przez Genndy'ego Tartakovsky'ego. Film już jest w pełni gotowy, czekają po prostu na zielone światło, żeby mogli go wypuścić i na datę premiery. Póki co jest ona nieznana i sam Genndy nie jest pewny, kiedy to wypuszczą.
Właśnie wróciłam z podpisywania z Genndym Tartakovskim i kurczę, narysował mi Dextera.
Film opowiada o psie, którego czeka kastracja i jest to film dla dorosłych, pełny takiego szczeniackiego humoru, ale jednocześnie jest dosyć inteligentny. Jest tutaj dużo gry słówek, nawiązań i jest naprawdę śmieszny, ale miejscami też bardzo ekstremalny. Dostałam plakat z tego filmu z podpisem Gendego i tym razem byłam pierwsza w kolejce, tylko dlatego, że zorganizowałam kolejkę sama, bo nikt nie wiedział co i jak. Z takich szybkich newsów to DreamWorks zapowiedział kolejny film i jest to kolejny film z trollami. Mieliśmy też przedpremierowe pokazy Nimony, którego twórców musieli wyprowadzać bocznym wyjściem, ponieważ oklasków nie było końca. Dostali owację na stojąco. I oczywiście mieliśmy pokazy Wish i Once Upon a Studio i paru innych rzeczy. Ale tak jak mówiłam, o tym wszystkim w live'ie.
A teraz będziemy iść na Mifę.
Jako studentce przysługuje mi jeden dzień na MIFie, czyli tej części festiwalu dla profesjonalistów. To trochę takie targi, gdzie wszystkie studia wystawiają swoje stoiska, gdzie można pokazać swoje portfolio, spróbować sprzedać swoje pomysły, postarać się o pracę, czy zawierać nowe umowy i współpracę. Nie są to też tylko studia, bo i również stowarzyszenia, festiwale czy firmy, na przykład Toon Boom czy Adobe. Na stoiskach możemy podziwiać twórczość różnych studii, jak i również możemy też zgarnąć gratisy. Ja Wam pokażę, co zgarnęłam. Zgarnęłam takie coś na kartę magnetyczne na telefon ze stoiska Nickelodeona. Z Nickelodeona również zdobyłam nalepki z SpongeBobem, nalepkę z Kenem, przypinkę z Awatara i ołówek. Z Netflixa też dostałam nalepki. Z jednej z dwóch najpopularniejszych szkół animacji w USA zdobyłam naklejkę, bo podoba mi się ich godło, logo i zdobyłam taki notesik, który wygląda, jakby był częścią storyboarda, więc no musiałam zdobyć. Zdobyłam też przypinki, nieważne, że nie wiem z czego, ale po prostu mi się podobały. Toon Booma dostałam tą taką rękawiczkę, co się wkłada dla artystów i masę super pocztówek.
Akurat ta jest z polskiego studia i ta jest moim faworytem. Nasza polska animacja też oczywiście ma swój stand. W tym roku mogliśmy spotkać przedstawicieli z Animoon, Ego Film, Grupa Smacznego Letko czy Platige Image. A większość krajów również wystawia krótkie imprezy. Oczywiście nie zabrakło też polskiej, na której się pojawiłam.
Pion. Przepraszam, piłem.
Gdzie miałam też przyjemność poznać niesamowitych ludzi ze świata animacji polskiej, czy spotkać też polskich studentów, którzy studiują w innych krajach, a nawet pierwszy raz na żywo zobaczyć ludzi, z którymi już robiłam wywiady.
Cześć, jestem Mikołaj z studia Letko i jestem drugi raz w Annecy, w tym pięknym i głośnym miejscu, szukając przyjaciół z animacji do współpracy, do robienia wspólnych projektów.
Cześć, jestem Grzegorz ze studia, z firmy produkcyjnej Animoon z Warszawy i zajmujemy się produkcją filmów animowanych, krótkometrażowych, serii animowanych i filmów pełnometrażowych i produkujemy filmy we wszystkich technikach animacji, od animacji lalkowej, poprzez animację 2D, częstokroć sami wymyślamy techniki animacji z animacji 3D i jesteśmy małym zespołem grupy producentów.
Cześć, nazywam się Ania Głowik, jestem szefową produkcji w Letko. Jestem tutaj w Annecy, teraz właśnie jesteśmy na polskim koktajlu.
Polska animacja uważam, że jest bardzo rozpoznawalna na świecie. Znaczy my jako producenci wydaje mi się, że jesteśmy już bardzo mocno kojarzeni, na pewno tutaj w Europie. Jest nas też dosyć taka duża grupa młodych producentów. Wydaje mi się, że wszyscy działamy dosyć prężnie i każdy w obszarze jakichś swoich produkcji. Wydaje mi się, że zaczynamy być coraz bardziej rozpoznawalni. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry taki czas dla polskiej animacji. Jakość animacji, którą my realizujemy, nie odbiega od animacji zachodnich, pomimo że dysponujemy zupełnie innymi budżetami.
I wspaniale jest tutaj rozmawiać z młodymi ludźmi po francuskich szkołach, którzy mają doświadczenie w rysunkowej animacji. W Polsce nie ma tak dużo takich doświadczeń, więc no dobrze jest spotkać młodych ludzi, którzy się tego uczą jako zawodu i dowiadywać się o tym, jak to tutaj działa.
Jesteśmy tutaj z Letko, szukamy zarówno ludzi do pracy, jak i koproducentów, jak i serwisów, jak i dystrybucji, jak i sprzedaży, więc właściwie wszystkiego. A poza tym chyba przynajmniej ja powiem osobiście, że bardzo lubię tu być, bo jest to przepiękne miejsce, przepiękny festiwal poświęcony w 100% animacji, także wszystkim polecam i wszystkich zapraszam w przyszłym roku też.
It's really cool to see all the Polish work and like, it's so interesting to like see different like kind of stuff that like other people are doing in different countries. So it's amazing to see different Cultures and backgrounds.
Same reason.
Pokazuje, że no nie ma znaczenia, że jesteśmy z Polski. Jesteśmy w stanie wytworzyć historię, opowiedzieć ją, zrealizować ją, wyprodukować na takim samym poziomie, jak to robią, nie wiem, Netflix, tylko robi to za niebywale większe pieniądze i zespoły ludzi. W tej chwili wydaje mi się, że jest czas na nową falę polskiej animacji, którą staramy się też promować, takie nowe otwarcie, pokazanie nowej energii. No i jako grupa też zrzeszona wokół Stowarzyszenia Producentów Animacji pod przywództwem naszego nowego prezesa Jakuba Karwowskiego z Letko staramy się promować też polską animację po to, żeby mocniej jeszcze bardziej zaistnieć na rynku, żebyśmy byli bardziej rozpoznawalni wśród dystrybutorów na świecie, wśród kupców, po to, żeby ta animacja kiedyś stała się takim, no żeby kiedyś mogła wypłynąć na światowe wody i żebyśmy mogli mieć swoje wielkie brandy rozpoznawalne na całym świecie i wierzymy, że któremuś z nas producentów się to uda i wtedy cała branża pociągnie razem z tą produkcją i wierzymy w to, że to jest super czas i staramy się dużo energicznie realizować wiele różnych produkcji, a mniej narzekać.
I to by było na tyle w tym odcinku. Annecy dla osoby, która ma obsesję na punkcie animacji, której animacja jest pasją, to naprawdę jest spełnienie marzeń. Nie żałuję i na pewno wybiorę się w przyszłym roku, oczywiście bardziej przygotowana. Niestety jest jeden problem. Annecy odbywa się w tym samym tygodniu co Pyrkon, więc w przyszłym roku będę musiała zrezygnować z jednej z imprez, bo w tym roku udało mi się być na Annecy i na Pyrkonie, aczkolwiek to było ponad moje siły, biorąc pod uwagę koszta czy czas, no i to, że ominęło mnie bardzo dużo rzeczy, które działy się właśnie w piątek, czwartek i sobotę. Tymczasem chciałabym podziękować wszystkim moim patronom, którzy nieustannie mnie wspierają, za co bardzo Wam dziękuję. Jak też chcecie być moimi patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, tak jak znajdziecie linki do wszystkich moich mediów społecznościowych, na które Was zapraszam. Instagram, Discord, Facebook, czy może nawet TikTok, jeżeli byście chcieli. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, żeby kreskówkowiczy było znacznie więcej i żeby nic Was nie ominęło w świecie animacji. Niech Kreskus Bóg Kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!